A ja kiedy to robię tej skończyłem kurwa.
Oszu oszukaństwo, nie ma złota. Cedzę i cedzę nie ma...
A teraz nagrywania. Witamy w, w następnym programie z cygaństwa.
Nie, zaraz, zaraz, co to jest? Po wietnamsku chyba.
Nie.
Nie.
To jest zboczeniec, jak sobie dręczy tego kaczora.
Na, na włosku to na i dwóch facetów jest, nie?
Rękę zmień.
Mhm.
I jeden z takim kijem długim, wiesz, i żabką hadełką, wiesz, i tam, tutaj tam był tam coś złoto i wiesz, taki napłon, wiesz, tam się stara i próbkę tak wychodzi z wody, a on ją kijem jebie, on tam wiesz, zboczenie!
Kręcę ja, Michał, do potomków.
To znaczy kości. Wszystko co niepotrzebne odcina dla psa, to znaczy mięso.
Kości z ryżem będą.
Kości z ryżem to wspaniała potrawa.
I placki ryżowe.
Koniecznie na oleju.
A jeszcze te podpłomyki.
Podpłomyk. I lebioda. <laughs> Tudzież suszona pokrzywa. Zrywana o świcie.
Ziemniaki w mundurkach na oleju.
<laughs> Śledź po kaszubsku z tą, z cebulką i śmietaną. A, wygląda?
Czy, czyli potatoes in the uniforms.
Cheese. Michał wygląda jak ten George Michael z teledysku Too Funky.
Trochę. <coughs> Sorry.
O Boże. Prawdziwi dżentelmeni nie mówią o pieniądzach, ale nigdy o nich nie zapominają.
<laughs>
To jest druga część tego przysłowia, nie wiem czy wiesz.
Wiem, i tak by to wyglądało. Więc słuchaj, trzydzieści dziewięć centów za, za funt.
No to zrób tak.
A jakbym chciał drogą lotniczą, to byś miał w ciągu sześciu dni i to jest wtedy za funt dolar czterdzieści dziewięć.
No nie.
Półtora dolara.
To ja To ja chcę morską. To może miesiąc sobie iść z tym. Mi to nie przeszkadza.
Dobra, facet. A coś w tym stylu? Takie młodzieżowe jakieś.
Cześć, jestem Michal, znacie mnie już z poprzednich edycji tego filmu. Yy, chciałbym wam zaprezentować dzisiaj w naszej kuchni, w tym mieszkaniu Berka Joselewicza yy, w agencji Bert Art lub też Josel Art, kurcze a la China. Piwo to jest to, co lubię najbardziej. Aby przygotować kurczę, bierzemy kurę, kroimy ją w małe, tej wielkości grudki. Następnie przygotowujemy ciasto składające się z jajka w całości, jajko, żółtko plus białko. E, rozbijamy to z mąką ziemniaczaną.
Przyprawiamy to pieprzem oraz solą, moczymy tamte pocięte kawałki w tym cieście i wrzucamy na gorący, rozgrzany tłuszcz. I to wszystko. Wychodzi coś takiego, co jest zajebiste. Palce lizać i ja po prostu z tego miejsca pozdrawiam was tam wszystkich. I kocham was, kocham.